Ojo, ojo, perdón Antonio, porque Ronaldo está haciendo una de las suyas. Vaya cabalgada de Ronaldo que se ha ido de dos. Van a llegar 3 para 2. Ronnie, Ronnie, Ronaldo, el recorte, chuta Ronaldo, arriba. Parece mentira, el balón salió cuando parecía entrar.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, na tym kanale. Dzisiaj przed nami kolejny odcinek. Dzisiaj dla fanów zagramy sobie drafcik. Ostatnio pojawiły się nowe karty Optimus Prime, więc mam nadzieję, że coś ciekawego uda mi się tam właśnie z tych kart wypikować, czy wybrać po prostu i zrobić jakiś naprawdę bardzo ciekawy drafcik. Dzisiaj jestem w domu z zapaleniem oskrzeli i z mopsem, który cały czas mi szczeka. Bąbel, dałbyś mi nagrać proszę film? Chodź tu, mopsinka. Chodź tu, pokaż pyszczka. Zostałem z moim mopsem sam w domu obecnie i sprawa wygląda tak, że niestety cały czas szczeka. Cały czas coś po prostu drze japę na dworze, jakiś inny pies, a on stoi i tylko wef, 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 wef i tak dalej. Mopsik, bądź grzeczny, bo pan chce nagrać film, rozumiesz? Rozumiesz czy nie rozumiesz? Chyba nie rozumie, ale dobra. Słuchajcie, plan jest taki, no tak jak mówiłem wcześniej, dobrze się bawić. Drafty teraz są obecnie bardzo fajne do budowania. Pojawiły się karty nowe Optimus Prime oczywiście, czyli karty Icon Moments, więc mamy naprawdę fajne możliwości na to, żeby budować jakieś ciekawe składy. Zaczniemy standardowo od formacji 4-3-3 ofensywnie, 4-3-2-1 to jest chyba obecnie najlepsza formacja z tych wszystkich, które są tutaj dostępne i też przy okazji tutaj możemy chyba przy niej najlepszy skład zbudować, więc zaczniemy właśnie od tej formacji. Okej, zaczynamy, moi drodzy, na grubo. Mamy tutaj Hagiego w wersji Moments. Ja tu chyba skuszę się na tę kartę Moments właśnie na sam początek, bo też jest Petit, no ale w praktyce to jest jego zwykła karta, którą już grałem, więc fajnie będzie przetestować Hagiego w tym składzie. Patrzymy na karty napastnika. Tutaj przede wszystkim coś mocnego jest Aguero w wersji tutaj tej Team of the Year Nominate, jest też Jamie Vardy, mamy Immobile, no kurde, jest dobrze, no ale mogłoby być troszkę lepiej, tak szczerze. Mogłoby być lepiej. Skuszę się na Aguero. Gdyby był Messi, może Toty, to zawsze mamy jakiś łącznik z nim. Okej, prawy napastnik i tutaj Messi Team of the Year. Niestety nie, mamy jego wersję 95. To też jest dobry wybór, zawsze tutaj można byłoby polować na jego lepszą wersję, ale pewnie szanse są naprawdę nikłe. Okej, środkowy pomocnik, zobaczmy, czy pojawi się jakaś nowa karta Moments i tak, moi drodzy, Stevie G, czyli można powiedzieć inaczej Sleepy G i to jest kolejna karta Moments w naszym składzie. Na razie ten składzie wygląda bardzo mocno, na 4 karty, każda ma powyżej 90 overalla, więc jest naprawdę dobrze. Okej, przed nami kolejny zawodnik na SP, Toni Kroos, mamy fajny łącznik, w tym momencie Leo Messi jest na pełnym zgraniu i to jest kolejny zawodnik powyżej 90 overalla. Moi drodzy, to jest naprawdę bardzo dobry początek draftu. I zobaczmy na kolejne karty, czy da nam tutaj znowu jakąś ikonę, no nie tym razem, jest Tielemans.
Który też w tym momencie będzie fajnie połączony, jeśli chodzi o dwie ikony, czyli Hagiego i właśnie Stevena Gerrarda, ale w praktyce wolałbym tutaj jednak przetestować jakieś karty nowych ikon, bo wtedy będzie jakiś naprawdę fajny, spektakularny draft. Okej, kolejny zawodnik przed nami. No coś te ikony przestały lecieć, tak szczerze. No i to jest ten moment chyba, kiedy, moi drodzy, może musimy sobie uświadomić, że ten draft chyba zmierza w bardzo złym kierunku. Jest, moi drodzy, Ronaldo Nazario de Lima, kolejna ikona Moments 97. No troszkę mieliśmy złą pasę w tym momencie, ale panie i panowie, trzy ikony Moments w tym momencie w naszym składzie. Zobaczmy, piąty zawodnik z ławki rezerwowej, dajcie coś białego i tak jest. Kolejny zawodnik, tym razem to jest jego zwykła wersja, jest to Zizou 96. Ej, patrzcie na to, my tutaj chyba lecimy po jakiś naprawdę mocny draft. Jestem w szoku. Mamy cztery bardzo mocne ikony i to jeszcze nie jest koniec. Chyba że to się zepsuje za chwilę, ale na ten moment mamy naprawdę bardzo, ale to bardzo mocny skład. Teraz Van Dijk 99, mamy nowe karty. Mamy Varana 89, mamy Kondogbie. Ja tutaj pójdę w Rafę Varana, bo co by tutaj nie było, to on po każdej stronie będzie połączony właśnie mocne połączenie. Tutaj Real Madryt i Toni Kroos, a z drugiej strony Francja i oczywiście Zizou. Prawy obrońca, zobaczmy, mamy Walkera. No i tak, jest Walker. Niby mamy tutaj Walkera i w tym momencie tak, 87 Walker i mamy też Florenciego. Ja tu pójdę w Walkera i zrobię po prostu podmiankę, czyli zrobimy coś takiego, że Zizou sobie przeskoczy tutaj, albo nawet Steven Gerrard sobie przeskoczy tutaj. Przeniesiemy Varana na to miejsce, a na środku obrony będziemy polować może na jakiegoś zawodnika ze środka obrony z Icon Moments. Gorzej jak nam nie da na przykład jakiegoś zawodnika na lewą obronę, to wtedy będzie w ogóle kapa. Przed nami bramkarz. Dajcie kolejną ikonę Moments. No nie tym razem. Mamy tutaj Navasa z PSG. Jest Lloris. Lloris to jest dobry łącznik właśnie z Premier League, więc zawsze to jest dobra opcja i tak to jest chyba jedyny wybór w tym momencie. Jest taki naprawdę pasujący tutaj. Ostatnie 7 wyborów, moi drodzy. I to jest ta najgłębsza ławka rezerwowych. Zobaczmy. Bramkarz na początek. Ikonę. Dajcie ikonę jakąś naprawdę dobrą. Jest Alisson. No nie. No tutaj zaczniemy od Alissona. Ale potrzebujemy przede wszystkim tutaj środkowego obrońcy i potrzebujemy również tutaj lewego obrońcy ze składu. Mamy i Van Dijk 99. Panie i panowie, właśnie o tym mówiłem w tym momencie, nie? Właśnie o tym mówiłem. Bo teraz tak, rzucamy Van Dijk'a w to miejsce, mamy fajny łącznik. I teraz każdy powie, no tutaj mogło być lepiej, ale ja tutaj zrobię podmiankę. Dajemy Trencika na prawą obronę i patrzcie, jak ten skład w tym momencie wygląda. Mamy naprawdę przekozacką obronę. Teraz jeszcze tylko lewy obrońca do składu i mamy naprawdę genialną podstawową jedenastkę. Sergio Ramos i mamy Robertsona Team of the Year, nie?
Holy shit! Ale jest mocno, ale jest kurde mocno. Przenosimy to na tą stronę. Tutaj wrzucamy Robertsona, bo to jest oczywiście, moi drodzy, jedyny wybór, który nam tutaj w tym momencie pasuje i odpowiada w najwyższym stopniu. Mamy coś takiego i teraz potrzebujemy prawego obrońcy. Teraz żałuję, że nie wziąłem wcześniej tego Florenciego właśnie z Walencji. Bąbel! Przestań! Bo układam spektakularny draft, który w tak spektakularny sposób się właśnie psuje. Dwa ostatnie wybory, moi drodzy. Zobaczmy, czy nam da coś mocnego. Jest Bergkamp jeszcze. Mamy Bergkampa, to jest Holender, Essien. Szkoda, że on nie ma karty na SPO, bo wtedy mielibyśmy zajebisty łącznik z Van Dijkiem. Kolejny zawodnik, ostatni zawodnik do wyboru w tym momencie. No i tutaj nie ma nic ciekawego, ale poukładajmy to wszystko i zobaczmy, jak to będzie wyglądało, bo na ten moment mamy naprawdę przepotężnie mocną jedenastkę. Okej, moi drodzy, mamy w tym momencie draft 190, potrzebujemy 2 punktów zgrania, więc najlepiej jakby tutaj wypadł chyba jakiś zawodnik, który da nam zgranie na Varana, albo po prostu na Kyla Walkera. Chyba w tym momencie to by odpowiadało najbardziej. Najlepiej jakby tutaj chyba wypadła Liga Hiszpańska. Trener z Ligi Hiszpańskiej, bo wtedy Messi będzie miał jeden punkt zgrania więcej. No i to samo tyczy się właśnie Rafaela Varana. Zobaczmy, co nam rzuci właśnie jako trenera i mamy naprawdę, kurde, bardzo mocny skład. Szkoda, że to nie jest draft 193, ale przy okazji, moi drodzy, zapraszam was na dzisiejszy stream. Będziemy starali pobić się rekord draftu właśnie, jeśli chodzi o ten draft 193. Obecnie drafty 194, jak widzicie, są możliwe. Mamy naprawdę przepotężnie mocny skład. Mamy draft 192 z dwoma kartami Toty, z trzema kartami Optimus Prime. Szkoda, że nie udało się tutaj wyciągnąć tego 193, ale mamy i tak naprawdę mocny składzik i fajne drafty do zagrania przede wszystkim, bo to wygląda naprawdę imponująco. Dobra, moi drodzy, jeśli chodzi o wytyczne tego składu, gramy tak, że Nazario jest typowym napastnikiem, Messi i Hagi zbiegają na skrzydła i wybiegają za plecy obrońców, Kroos ustawiony jako stawaj z tyłu i krycie środka, tak samo Steven Gerrard krycie środka, stawaj z tyłu, a Zizou po prostu jest na klasycznych ustawieniach, tylko że po prostu kryje środek. Walker i Robertson standardowo zostawać z tyłu, taktyka, wszystko na standardzie, tylko że cofnąłem tutaj to rzuty rożne i rzuty wolne na 2 punkty, normalnie było na 3 i dałem zdecydowany pressing. Reszta jest na podstawie. Gramy, moi drodzy, tym składem. Mam nadzieję, że pójdzie dobrze. Przy okazji możecie w tym momencie w komentarzu wytypować, jaki waszym zdaniem uda nam się osiągnąć wynik. Półfinał, finał, pierwsza runda, druga runda, gdzie dokładnie przegramy, albo czy może uda nam się wygrać drafcik jeszcze przed obejrzeniem całego odcinka. I to jest skład mojego przeciwnika. Dominguez, Gattuso, Vieri, Owen, Hagi, Cornet. Mamy naprawdę mocny skład, ale naszym chyba plusem tutaj w tym składzie jest to, że ma Alissona to na bramce, a ten ziomek nie broni kompletnie nic.
Spalił. Nie palił? O, to mamy 1-0. Byłem pewien normalnie, że to jest spalony, ale jednak bardzo fajna akcja Nazario z Messi w sumie. Ale nie wiem, jaki cudem miał spalonego. Normalnie byłem pewien, że on tutaj no jakoś wyszedł po prostu za linię obrony. Ładna akcyjka. Piękna akcyjka. 2-0, moi drodzy. Ronaldo Nazario, druga bramka i to jest chyba Rage Quit przy okazji. Nazario i to jest hat-trick 3-0. W tym momencie najprawdopodobniej to jest Rage Quit, bo kolega tutaj już nie ma szans na comeback. Potwierdzenie, mamy Rage Quit, pierwsza runda 3-0. Nazario, 3 brameczki, Messi asysta 1 i Hadji 2 asysty. Lecimy do drugiej rundy. A tutaj Garrincha, Gattuso, Zidane, Owen. Mamy też Overmarsa, jest kilka naprawdę mocnych kart, więc lecimy tutaj. Mam nadzieję po kolejne zwycięstwo. Troszkę chyba gorszą formację ma, bo on ma formację na dwóch SPD, a ta formacja w tej FIFA chyba nie jest zbyt grywalna, chyba że ktoś po prostu umie pod nią składzik ustawić. No ja na przykład nie umiem, więc dla mnie jest niegrywalna. Oj, ktoś tu się gubi w obronie. No dla mnie to jest bardzo dobra nowina. Jak ktoś w drugiej rundzie popełnia takie błędy przy wyprowadzeniu piłki, no to nic, tylko korzystać. Cyk, Messi, techniczny strzał, uderzenie, 1-0. W końcu mamy jakąś naprawdę bardzo fajną akcję po driblingu. Skipuję, nie będę kolegi też tutaj triggerował, bo po co? No. Nie o to chodzi, gramy dla fanu, tak jak mówiłem. Oj, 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 Rafa Varane, takie błędy. No kolego, bardzo niedobrze. O, no to jednak kolega chyba tutaj chce się bawić w powtórki. Ja nie chciałem, skipowałem, ale on widocznie tutaj zmierza do tego, żeby w te powtórki się bawić. No jak chce, to dobra. Musimy przede wszystkim dopiąć swego, nie? Bo na razie tutaj robimy sporo akcji, z których niestety nie wynika za wiele, ale też podania troszkę nie rozpieszają w niektórych momentach. No, mając takich zawodników jak Messi, powinniśmy tutaj naprawdę czuć to, że chłopaki robią robotę z przodu. Nazario, mamy 2-1, bardzo ładna akcja i znowu to samo, czyli Messi podaje do Nazario i mamy bramkę. No ale nerwówka troszkę jest jednak, bo tutaj kolega no ewidentnie ma bardzo dużo szczęścia w niektórych sytuacjach. O, nie wierzę, to miał być szczupiec! Pierdziele, jak to nie weszło teraz? Jak to nie weszło, to ja nie wiem, ale Messi tutaj, mam nadzieję, miałem nadzieję, że strzeli bramkę. Cyk, 3-1 i znowu ta sama akcja praktycznie. Nazario z Ronaldo robią nam tak zajebisty atak z przodu, że masakra. No ale gościu przez cały mecz, przez całe 70 minut oddał jeden strzał na bramkę. Tylko jeden. No patrzcie na to, 7 strzałów, 7 celnych, 3 bramki, a u niego jeden strzał celny i jedna bramka, nie? Nawet mamy bramkarza w polu karnym, bo to jest doliczony czas Drugiej połowy, no nie wiem, co tutaj planuję zrobić, ale to jest koniec meczu. W takim razie, moi drodzy, mamy półfinał tym składem i jest naprawdę, naprawdę wielka jakość w tym składzie. Przed nami półfinał tego draftu na ataku Owen w wersji Moments z Ronaldo i do tego kilka ciekawych kart oczywiście w składzie. No tutaj ewidentnie nasza jedenastka wygląda troszkę lepiej na papierze, ale zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało na boisku. O! Taktyczny faul, no tutaj jeszcze... Co? LOL? How the fuck is it possible? Bang! Nazario! I kolejna akcja Messi, Nazario, ale ten ziomek jest po prostu bestią na ataku, nie? Jak on pięknie to uderzył, no tutaj nawet chyba Van der Sar na bramce jest i nawet on w tej sytuacji nie był w stanie nic zrobić. No praktycznie przełamał mu rękę. Zobaczmy powtórkę. To jest nie, to jest Ter Stegen, ale no praktycznie w tej akcji przełamało mu rękę. No tak mocna siła uderzenia, że po prostu nawet Ter Stegen tutaj nie był w stanie nic zrobić. O nie, o nie, o nie, dawaj Rafa, walcz, walcz o swoje. Tak jest, bardzo ładnie, ale tutaj było cieplutko. Normalnie było tak cieplutko w tej sytuacji, że masakra. Aha, nie wiem, tylko to było podanie, ale w porządku. Strzał na bramkę i dobicie na pustą. Czyli standardzik. Nie gramy nic, więc po prostu bramkarz wypluje i strzelimy bramkę z tego. Okej, nie ma problemu. Drugi strzał, drugi gol. Michael Owen, no. Michael Owen. Dobra, szybkie wyrównanie, 2-2. Nazario. Tak a propos Nazario, ostatnio był taki kawał, krążył po internecie i tam było napisane: przychodzi Nazario do fryzjera i się pyta: panie fryzjerze, ile na łyso? Fryzjer odpowiada: 15 zł. Nazario mówi: mam tylko 12. Fryzjer odpowiada: siadaj. No i efekt końcowy jest tylko historią. Ale ta obrona się wylewa. Niby mamy Van Dijk'a i Varana na obronie, a tutaj kompletnie nic nie idzie bronić. Jeszcze overtime glitch, czyli bramka strzelona przed samym zejściem do szatni. Siedzi 3-3. Leo Messi, no tutaj naprawdę bardzo ładne uderzenie i kto asystę może zaliczyć, jak nie Nazario de Lima w tej akcji. Messi nie wierzę, dobij to, tak jest, 4-3. Brawo, wielki fart tutaj, bo ta piłka naprawdę rzadko w taki sposób się odbija.
No, zapowiada się bardzo ładnie ta kontra. Nawet bym powiedział, że turbo ładnie. O ile Nazario troszkę przyspieszy i ustawi się na dłuższym słupku. No niestety nie, ale błąd obrońcy. Mamy 5-3 po błędzie przy wyjściu piłki. Zajebiście. Tielemans, czyli zmiennik, kurde. Ale zagrał tutaj Jokera w tym meczu. Dobra, mamy koniec tego meczu, moi drodzy. Półfinał wygrany wynikiem 5-3. Dopiero po dogrywce przed nami upragniony finał. Lecimy. Tutaj, moi drodzy, spotykamy takiego przeciwnika. Na ataku mamy Mbappé, mamy Neymara w zwykłej wersji. Ej, kurde, to jest naprawdę taki bardzo fancy skład. Bo jest tu Hagi na środku pomocy, jest Ronaldinho, mamy też Ruiego Costę, Messiego, Mbappé, Neymara. To jest naprawdę, jeśli ziomek potrafi dobrze dryblować, no to będzie ciężko, tak mi się wydaje. Będzie naprawdę, kurczę, ciężko, ale to jest finał, moi drodzy, musimy się zmotywować i wygrać to, żeby wywalczyć paczki za zwycięstwo. Hagi, uderzenie 1-0, czwarta minuta, moi drodzy. Nie wiem, czy mogliśmy sobie wyobrazić lepszy początek, jak strzelenie bramki w finale w czwartej minucie. Nazario, uderzenie na bramkę, 2-0. Co oni robią w tym finale? Co robi Nazario w tym finale? To jest po prostu przepiękne, nie? Piękny strzał, nie wiem, jak ta piłka w ogóle opadła w takim po prostu, w takim stylu, ale to był spadający liść. Po prostu za kołnierzyk bramkarza Hagi, no po prostu mecz życia gra. W tym finale, w tym po prostu drafcie grał przeciętnie, ale tutaj bramka i asysta w zaledwie, moi drodzy, 7 minut. Hagi, nie wierzę. Po prostu tutaj powinno być 3-0 i koncert Hagiego, nie? Druga bramka i asysta. Pierwszy strzał na bramkę. No niefortunnie, bardzo niefortunnie mogło być 3-1, była poprzeczka. No i standardowo jak w tej grze bywa, to się mści i tracimy bramkę. To jest tak perfidne. No niestety to jest FIFA 20 i to naprawdę to jest chyba wizytówka FIFA 20, że takie akcje w tej grze, w tej FIFA się po prostu dzieją. Dobra, 3-1 Nazario, w końcu coś siadło. Faul? Tak jest. Panie sędzio, tu mamy faul. I czyżby to była sytuacja, żeby Nazario strzelił tutaj hat-tricka z rzutu wolnego? No statystyki nie powalają niby, ale spróbujmy. No to są karty ikon, one są zawsze zboostowane w niektórych momentach, więc może to będzie hat-trick z rzutu wolnego, uderzenie i kurde, jakoś za bardzo ta piłka podkręciła się w lewą stronę. Ale to jest rage quit. 3-1, moi drodzy, wygrywamy ten finał, come on! Mamy zwycięstwo, Nazario ewidentny. Tutaj po prostu postać wiodąca w tym składzie. Dwie bramki w tym meczu, nie wiem, łącznie chyba coś koło 7, 8, nawet na 4 spotkania, to jest średnia dwóch bramek na mecz. Na pewno jeden hat-trick był i wygrywamy to spotkanie teraz. Zobaczmy, czy nam tutaj EA podaruje naprawdę dobre paczki. Czasem tutaj dorzuca paczkę za 50 tysięcy końców i paczkę za 35 tysięcy końców. Oby tak właśnie było tym razem. Zobaczmy, co dostaniemy za zwycięstwo w drafcie i tutaj Złota paczka zawodników premium i mega paczka. Jak dobrze się domyślam, to jest paczka za 25 tysięcy i paczka za 35 tysięcy coinsów. Więc niestety, no dostaliśmy troszkę gorszego sortu te nagrody, ale no zawsze to jest coś. Paczka, 12 kart, 12 złotych, 3 rzadkich. W tej paczce Alvin trafił kartę Team of the Year Messiego, więc może nam się również poszczęści, zobaczmy. 12 kart, 12 złotych, 12, znaczy 3 rzadkie i są tutaj sami zawodnicy, zobaczmy. Jest coś wolnego? Bez walkoutu, kurde, ajajajajaj, bez walkoutu. Napastnik i to jest Falcao. To jest Radamel Falcao 83 overall. Zaraz się okaże, że nie warto było tego draftu grać w ogóle. No i teraz cała nadzieja w megapaczce, moi drodzy, bo jeśli tutaj nie poleci nic, 30 kart, 30 zł, 18 rzadkich, w tym też karty niestety jednorazowe. Zobaczmy przede wszystkim wolny ekran, później lewa flara miga, mamy walkout, patrzymy co dalej, zobaczmy i tutaj za szybko kamera leci, więc to jest po wszystkim. To są, moi drodzy, paczki za zwycięstwo w drafcie. Na pocieszenie możecie zostawić łapkę w górę, bo skład i naprawdę jakość spotkań były na naprawdę bardzo dużym poziomie, więc chociaż na pocieszenie zostawcie tego kciuka w górę. Jak coś, to zapraszam na streamy, które odbywają się na Facebooku codziennie praktycznie, więc tam wbijajcie, link macie podany na dole, zapraszam. Praktycznie codziennie doradzam co do rozbudowy składów, co do tego, co możecie zrobić i gramy mecze sparingowe pomiędzy sobą, więc jak coś, link macie podany na dole, wbijajcie tam. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się, papa, cześć i siema, elo!